Gdy spojrzę wstecz, rozumiem, że Bóg mnie tam zablokował, żebym nie mogła się poddać. Ale przez cały czas odgrażałam się, że się poddam. Jestem pewna, że stał tam i się śmiał. Testy, które napotykamy na drodze do wywyższenia. Dziś zobaczysz, że z niektórymi rzeczami, przez które przechodzisz i myślisz, że są tak pokręcone, każdy musi się skonfrontować w różnych momentach swojego życia. Więc przede wszystkim Bóg nas testuje. Psalm siódmy. Boże sprawiedliwy, Ty, co przenikasz serca i nerki. Innymi słowy, On nas testuje, wypróbowuje i jest w tym sprawiedliwy. Wiesz dlaczego? Bo należymy do Boga. I On ma prawo dowiedzieć się, czy rzeczywiście wytrzymamy presję, ponieważ chce zrobić poprzez nas więcej. Pamiętam, jak pewnego razu każdy, kto chce, żeby Bóg go używał w potężny sposób, niech słucha tego, co zaraz powiem. Pamiętam, jak Pan włożył to do mojego serca. Powiedział, chcę, żebyś zawsze pamiętała, że te wszystkie osoby, którym możesz pomóc, możesz też zranić. Amen. Kiedy zaczynasz stawać przed ludźmi i mówisz im, czego potrzebują w życiu, nawet jeśli są to tylko dwie lub trzy osoby, którym mówisz, jak mają żyć, nawet jeśli to tylko dwoje dzieci, powinieneś się upewnić, że sam masz to w sobie. Niedobrze jest mówić innym, co mają robić, a samemu tym nie żyć. Właśnie to spowodowało wiele tragedii w ciele Chrystusa w ciągu ostatnich dwudziestu trzydziestu lat. Czekają nas więc testy. Księga Jeremiasza jedenaście dwadzieścia mówi: Pan bada nerki i serce. W jaki sposób coś badasz? Wywołujesz trochę presji? To nic złego. Nie musimy przez cały czas czuć się komfortowo. Biblia mówi, nastawaj w porę i nie w porę. Czy to jest wygodne, czy nie. Testujesz coś, oczekując, że się zachowa zgodnie z przeznaczeniem. Czy lubisz, kiedy kupujesz nowy ekspres do kawy, wracasz do domu i podłączasz go do prądu, a on nie działa? To frustrujące, prawda? Chciałeś dostać coś, co myślałeś, że dostajesz. Testujesz coś, oczekując, że zrobi coś, co ma zrobić. Przypuszczam, że nie ma tu osoby, która kupiłaby krzesło, jeśli wcześniej na nim nie usiadła. Amen? Ja nigdy nie kupiłam materaca, na którym nie położyłabym się w sklepie. Nie obchodziło mnie, jak głupio to mogło wyglądać. Nie obchodziło mnie, co myślą ludzie. Dave i ja nigdy nie kupiliśmy materaca, na którym się wcześniej nie położyliśmy, żeby się przekonać, czy jest wygodny. Więc testujemy różne rzeczy i Bóg ma prawo testować nas.
Księga Powtórzonego Prawa, rozdział ósmy.
In the Bible, because I lived it long before I understood
Ten rozdział jest dla mnie bardzo cenny, bo dopiero po wielu latach zrozumiałam, co dzieje się w moim życiu i że ten rozdział w ogóle istnieje.
what was going on in my life and before I really ever knew that Deuteronomy eight existed. So I want to share with you just a little tiny bit about some of the early years of my ministry.
Chcę powiedzieć wam trochę o pierwszych latach mojej służby. Jeśli nie czujesz się powołany do służby, to znaczy wszyscy jesteśmy powołani do służby, jeśli chcesz znać prawdę.
And you know, if you don't feel like you're called to ministry, well, we're all called to ministry if you want to know the truth. Not everybody's called to a platform ministry, but we're all called to be used by God and to minister to people.
Nie każdy jest powołany do służby publicznej, ale wszyscy jesteśmy powołani, żeby służyć Bogu i ludziom.
Actually, more people are gonna be influenced by each one of you one-on-one than will ever be influenced even by a ministry like this.
Tak naprawdę to więcej ludzi będzie pod wpływem każdego z was niż pod wpływem takiej służby jak ta.
If every single believer would really get out there and let their light shine and be the kind of believer that God really has equipped us to be, we would see some massive changes in the world, and they would happen quick.
Gdyby każdy wierzący naprawdę wyszedł do ludzi i zapalił ich światło i był takim wierzącym, do jakiej roli wyposażył go Bóg, to oglądalibyśmy na świecie masowe przemiany i to szybko.
People are waiting for the evidence
Ludzie czekają na dowody, czym naprawdę jest życie dla Jezusa Chrystusa.
of what it's really like to live for Jesus Christ.
Dziś wieczorem podam kilka przykładów ze służby.
But I'm gonna use some ministry examples tonight. You don't have to be called to that kind of ministry to apply these examples to your own life.
Nie musicie być powołani do tego rodzaju służby, żeby wcielić te przykłady w swoje życie. Rozdział ósmy, werset pierwszy.
Chapter eight, verse one, all the commandments which I command you this day,
Pilnie przestrzegajcie wykonywania każdego polecenia, które ja wydaję dzisiaj, abyście żyli, rozmnażali się i weszli w posiadanie ziemi, którą Pan poprzysiągł dać waszym przodkom.
you shall be watchful to do, that you might live and multiply and go in and possess the land which the Lord your God is giving to your fathers. And you shall earnestly remember all the way which the Lord your God has led you these forty years in the wilderness to humble you, to prove you, which means to test, to know what was in your mind and heart, whether you would keep his commandments or not.
Pamiętaj na wszystkie drogi, którymi cię prowadził Pan, Bóg twój, przez te czterdzieści lat na pustyni, aby cię utrapić, wypróbować, czyli przetestować i poznać, co jest w twym sercu. Czy strzeżesz Jego nakazu, czy też nie.
Now, can I tell you, when you have rainbow days, it's easy to keep God's commandments.
Zapewniam cię, że kiedy masz tęczowe dni, łatwo jest przestrzegać Bożych przykazań.
It's easy to give a little bit in the offering if no matter what you got, you're still gonna have lots left over when you're done.
Łatwo jest złożyć małą ofiarę, bo nieważne co masz, nadal dużo ci zostanie. Łatwo jest okazywać posłuszeństwo Bogu, gdy wszystko układa się po twojej myśli.
It's easy to obey God when everything is going your way.
Łatwo jest być miłym dla ludzi i kochającym, kiedy czujesz się świetnie i wszystko jest cudowne.
It's easy to be nice to people and be loving when you feel up and ooey gooey and everything is wonderful.
Ale co kiedy Bóg cię prosi, żebyś kochał kogoś, komu chciałbyś wsadzić palec w oko?
Well, what about when God is asking you to love somebody that you'd like to punch them in the eye? Anybody ever go through that?
Czy ktoś z was przez to przechodził?
How about, yeah, uh-huh, yeah, of course.
Tak, jasne.
Well,
Jednym z testów, o którym dziś krótko porozmawiamy, jest test miłowania niemiłych.
one of the tests we'll talk briefly about tonight is loving the unlovely test.
O Boże, naucz mnie kochać.
Oh, God, just teach me how to love.
O tak, Jezu, chcę chodzić w miłości.
<laughs> Oh, yes, Jesus, I want to walk in love.
Coś ci powiem, jesteśmy tacy duchowi w Kościele.
I'll tell you what, we are so spiritual in church.
Kiedy Izrael dla nas śpiewa, a dziewczęta tańczą dookoła, mamy imprezę, jest świetnie.
I mean, when Israel's singing to us and the girls are up here dancing around, it's a party and it's so great.
Ludzie, teraz Joyce będzie nauczać i da mi tyle zachęty.
And man, now Joyce is gonna preach tonight and I'm gonna be so encouraged.
Wiesz co?
Can I tell you something? You gotta go home.
Powinieneś iść do domu.
Now, I don't want that to be too discouraging, but you gotta go home.
Nie chcę was zniechęcać, ale powinieneś iść do domu.
And that's where this has gotta work.
Właśnie tam to wszystko musi działać.
If it only works, if this only works in here, then it's of no value when we go out there.
Jeśli działa tylko tutaj, to będzie bezwartościowe, kiedy stąd wyjdziemy. Tu nie ma żadnej presji.
There's no pressure in here.
And you know what? I know you guys are up for this because only really radical people spend their time doing this kind of thing.
Wiem, że jesteście na to gotowi, bo tylko ludzie radykalni spędzają czas robiąc tego rodzaju rzeczy. Jesteście tu dziś wieczorem, bo chcecie tu być.
You're here tonight because you want to be here. You're here because you love God and because you really want to learn, you want to grow, and you want to be able to pass these tests and not give in to temptation.
Jesteście tutaj, bo kochacie Boga i naprawdę chcecie się uczyć. Chcecie się rozwijać i przechodzić przez testy i nie ulegać pokusom.
So a big hand clap for you.
Należą wam się duże brawa. Amen.
Amen. A lot of you have taken vacation time from your work to be here, and you've traveled, and you've rented hotels.
Wielu z was bierze urlop, żeby tu być. Podróżowaliście, wynajęliście pokoje w hotelach.
And let me tell you something.
Pozwólcie, że coś wam powiem.
When you make that kind of sacrifice just to hear the Word of God, something amazing is going to happen in your life.
Skoro składacie taką ofiarę tylko po to, żeby usłyszeć Słowo Boże, to coś niezwykłego musi wydarzyć się w waszym życiu.
Verse three says, and he humbled you, and he allowed you to hunger,
Werset trzeci mówi, utrapił cię, dał ci odczuć głód.
and he fed you with manna which you did not know, nor did your fathers know, that he might make you recognize and personally know that man does not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God.
Żywił cię manną, której nie znałeś ani ty, ani twoi przodkowie, bo chciał ci dać poznać, że nie samym tylko chlebem żyje człowiek, ale człowiek żyje wszystkim, co pochodzi z ust Pana.
Merciful day. Well, let me just see if I can tell you this story real quick.
Niezwykły dzień. Zobaczmy, czy będę potrafiła opowiedzieć tę historię naprawdę szybko.
I had no idea why God was making me wait so long.
Nie miałam pojęcia, dlaczego Bóg kazał mi czekać tak długo. Miałam tak wielką wizję, a wszystko, na co patrzyłam, było małe.
When I had such a big vision and everything that I looked at was little.
Czy zdajecie sobie sprawę, że możemy cytować werset „Któż by lekceważył chwilę skromnego początku?”
How many of you know that we can quote the scripture, don't despise the day of small beginnings, but by and large, it's very hard not to despise it when you have got a big vision or a big dream in your heart.
Ale w zasadzie nie trudno jest ją lekceważyć, gdy się ma wielką wizję lub wielkie marzenie w sercu. I nie obchodzi mnie, co to jest.
And I don't care what this is.
Jeśli chcesz schudnąć dwadzieścia kilogramów, a tracisz tylko trzydzieści gramów tygodniowo, to nie będziesz zbyt podekscytowany.
If you need, if you need to lose fifty pounds and you're only losing an ounce a week, that's not gonna get you very excited.
Ale jeśli trzymasz się czegoś dość długo, to w końcu tam się dostaniesz.
But if you stick with something long enough, you will ultimately get there.
Było mi tak trudno nie poddać się w tamtych dniach.
And it was so hard for me not to give up in those early days.
Z jednej strony trudno było się nie poddać, a z drugiej, gdy spojrzę wstecz, rozumiem, że Bóg mnie tam zablokował, żebym nie mogła się poddać.
In one way, it was hard for me not to give up. In another way, I look back now and I realized that God had me boxed in and there was no way I really could have given up, but I threatened giving up all the time.
Ale przez cały czas odgrażałam się, że się poddam. Jestem pewna, że stał tam i się śmiał.
And I'm sure he stood back and laughed, just like he does when you threaten to give up all the time.
Jak to robi, gdy ty się odgrażasz, że się poddasz? O, pamiętam, jak pewnego dnia upadłam na kolana.
Oh, how I remember one day falling in the floor.
O Boże!
Oh, God. God.
Boże! Rzucam to wszystko.
I just, I quit. God, I give up.
Poddaję się. To koniec. Już dłużej nie mogę.
That's it. I can't do this anymore.
I mówię szczerze, słyszałam, jak Duch Święty pyta, naprawdę?
And honestly, I heard the Holy Spirit say, really?
I pomyślałam, wydajesz się podekscytowany.
And I thought, well, you sound kind of excited.
O co chodzi?
What's with that?
I oto, co wróciło do mojego serca.
And here's what came back in my heart. The only time I really get to do anything in your life, Joyce, is the few minutes when you do give up.
Jedyne chwile, gdy naprawdę mogę coś zrobić w twoim życiu, Joyce, to te kilka chwil, kiedy się poddajesz. Tak bardzo byłam cielesna.
Because I was into such works of the flesh. I was trying to make my ministry grow.
Starałam się sprawić, żeby moja służba wzrastała.
I was trying to change myself.
Starałam się zmienić.
I was trying to change Dave.
Starałam się zmienić Dave'a.
I was trying to change my kids.
Starałam się zmienić moje dzieci.
I was trying to be prosperous.
Starałam się o dobrobyt.
I mean, I, I tried until I almost died.
Tak się starałam, że prawie umarłam.
I've been saying that for
Powtarzam to od lat. Jedna z naszych córek, Sandra, jest tu dziś z nami.
One of our daughters, Sandra, she's here with us tonight, and she's actually working on a book right now called I Tried Until I Almost Died.
Pracuje teraz nad książką pod tytułem Starałam się i prawie umarłam.
And most of us do that.
Większość z nas to robi.
Amen.
Amen? Po prostu robimy uczynki z ciała i zupełnie się wycieńczamy.
We just get into works of the flesh and we just completely wear ourselves out, and we're so frustrated.
Jesteśmy tak sfrustrowani i nie rozumiemy, dlaczego nie dostajemy tego, czego chcemy.
We don't understand why we're not getting what we want because, now listen to me, all we have our mind on in those early days is getting what we want.
Bo teraz mnie posłuchajcie. Wszyscy na początku mamy z tym problem, żeby dostać to, czego chcemy. Jeśli jesteś singlem, chcesz wziąć ślub.
If you're single, you want to get married. If you're married, you want your spouse to be a spiritual giant.
Jeśli jesteś po ślubie, chcesz, żeby twój małżonek był duchowym gigantem. Jeśli nie masz dzieci, chcesz dzieci.
If you don't have kids, you want kids.
Jeśli masz dzieci, chcesz, żeby dorosły i opuściły dom.
If you have kids, you want the kids to grow up and leave.
Jeśli masz mały dom, chcesz duży dom.
If you have a small house, you want a big house. When you get a big house, you want somebody to clean it.
Gdy już masz duży dom, chcesz, żeby ktoś inny go sprzątał. Gdy już ktoś go sprząta, nie podoba ci się sprzątaczka i chcesz kolejną.
Then when you get somebody to clean it, you don't like the cleaning lady, you want another cleaning lady.
Jesteście tu dziś ze mną?
Come on, are you with me tonight?
Dopóki się nie dowiemy, że to nie rzeczy nas zadawalają, Bóg naprawdę nie może nam dać tego, co chcemy.
Until we learn that it's not stuff that satisfies us, God really cannot give us what we want. And so I remember one day, I remember the intersection that I was at.
Pamiętam, jak byłam kiedyś na skrzyżowaniu.
I was going down to get the mail, which was, you know, usually at that time, two, three, four pieces.
Jechałam na pocztę po listy, których wtedy było zwykle dwa, trzy lub cztery. O rety.
And my goodness, if we got ten pieces of mail, I would just have a, a man, I, that was a rainbow day for me.
Gdy dostawaliśmy dziesięć listów, to był tęczowy dzień.
It was like, whoa.
Byłam podekscytowana, ale gdy nie dostawałam żadnego, wtedy...
I mean, I would be excited, and, you know, but then when we didn't get any, I'd be down. Then if we got some, I'd be excited.
A gdy dostawałam, byłam podekscytowana. Gdy mieliśmy pieniądze, byłam podekscytowana.
If we had money, I was excited.
Dave co roku dostawał w pracy tysiąc dwieście dolarów premii i te dodatkowe pieniądze musiały nam wystarczyć na cały rok.
You know, Dave would get a bonus every year at work of about twelve hundred dollars, I think, and that had to last us. That was the extra money for the whole year.
Byłam podekscytowana w dniu wypłaty premii, ale potem musieliśmy kupić cztery nowe opony i tysiąc dwieście kurczyło się do ośmiuset dolarów.
And man, I was excited on bonus day. But then we'd have to buy four new tires, and the twelve hundred would get down to eight hundred, and then one of the kids would have to go to the doctor, and it'd be seven hundred.
Potem jedno z dzieci musiało iść do lekarza i zostało siedemset.
Then the refrigerator'd break, and it'd be six hundred.
Zepsuła nam się lodówka i było sześćset, zanim zostało nam dwieście.
Man, by the time we got down to two hundred or one hundred, I was... Is there anybody in the building that's tired of what I call yo-yo Christianity?
Czy w tym budynku jest ktoś, kto jest zmęczony tym, co nazywam chrześcijaństwem jojo?
You know, you're up when your circumstances are up, and you're down when your circumstances are down, and you're up, and you're down, you're up, and you're down.
Czujesz się dobrze, gdy wszystko układa się dobrze, a źle, gdy wszystko jest źle. Góra, dół, góra, dół.
You're happy with the rainbow days, but Lord help us when we have one of those circumcision days.
Cieszysz się z tęczowych dni, ale Panie, pomóż mi, gdy nadchodzi dzień obrzezania.
We don't like that at all.
W ogóle nam się to nie podoba.
Amen?
Amen? Nie patrzcie tak na mnie.
Well, don't look at me like that. The word's in the Bible.
To słowo jest w Biblii.
It just simply means the cutting away of the flesh.
To po prostu oznacza odcięcie kawałka ciała.
God has to deal with us so we are not walking in the flesh all the time.
Bóg musi się z nami rozprawić, abyśmy nie chodzili w ciele przez cały czas. On nas kocha, nawet gdy to robimy, ale nie jesteśmy dla Niego zbyt użyteczni, gdy jesteśmy w takim stanie.
He loves us even if we do, but we're not very valuable to him if we're in that condition.
On chce, żebyśmy byli stabilni i tacy sami, bez względu na to, czy jesteśmy na szczycie góry, czy w dolinie.
He needs us to be stable and to be the same whether we're on the mountaintop or whether we're in the valley.